I co widziałaś w tym swoim śnie?
Cegłę widziałam.
Tradycyjny gabinet rządzi się swoimi prawami. Szlachetne materiały, eleganckie dodatki, stylowe meble. Żadnej zbędnej ekstrawagancji. Charakter klasycznego wnętrza podkreśli cegła na ścianie.
Cegła kojarzy się z klimatem loftowym, ale nie tylko. Piękne, eleganckie gabinety mieszczą się w starych kamienicach. One również posiadają cegłę i my tutaj chcieliśmy do tego nawiązać, a przy okazji ociepliliśmy, daliśmy fajnego klimatu w tym wnętrzu.
Klasyczny gabinet gotowy. Tchnie nostalgią za minioną epoką. I właśnie o to nam chodziło. Urządziliśmy dla Pawła klasyczny gabinet przywołujący klimat z książek o Sherlocku Holmesie. Wnętrze w takim stylu rządzi się swoimi prawami. Zastosowaliśmy tu naturalne materiały, eleganckie dodatki oraz proste meble. Charakter wnętrza podkreśliła cegła. Jej kolor świetnie pasuje do radosnej oliwki oraz spokojnego brązu na sąsiadujących ścianach.